Hello guys,
Siemanko, siemanko.
the Isla Pamilya
Witam na kanale Bez Spiny.
with uh,
Mam na imię Maciek i w połowie lutego byłem w, w agencji J R C, która świadczy usługi konsultingowo ym, <laughs> pomocowe w sprawie wiz. No po prostu pomagają wam, pomagają wam, nam, mnie y, załatwić y, wizę na Filipiny i no i są skuteczni, no po prostu y, oni dowożą i rozwiązują przypadki, które mm, wydają się nieraz beznadziejne. Y, to zawsze coś tam znajdą jakieś rozwiązanie, wiecie, no znają, znają prawo y, wizowe, z, właściciel jest prawnikiem, ma tam pewnie dobre kontakty, gdzie, gdzie trzeba, także po prostu dają radę, dają radę i y, ja tam byłem y, przedłużyć moją wizę, y, którą jest wiza małżeńska T R V, czyli tymczasowa wiza rezydencka na Filipiny. Z tego, co słyszałem, to polski rząd w końcu się dogadał z filipińskim na temat wiz małżeńskich dla Polaków i będą możliwe wizy te trzynaście A za niedługo, ale <clears throat> w emigracyjnym w Dumaguete siedemnastego lutego jeszcze nic na ten temat nie wiedzieli. Także no, trzeba po prostu poczekać, aż, aż dostaną nowe rozporządzenia, wiecie, że już można te wizy wydawać. No i wtedy, wtedy będzie dla nas dużo łatwiej. Także ja po prostu, no mnie się moja wiza kończyła i, i przedłużałem moją wizę, tą T R V, i przedłużyłem ją o dwa lata i po prostu dopiero po dwóch latach wystąpię już o tą wizę trzynaście A małżeńską. No ale korzystając z okazji, że, że byłem, byłem w tym, w tej agencji, to porozmawiałem z menadżerką. Pełny wy-, pełna moja rozmowa jest dostępna na naszym angielskim kanale. Tutaj umieszczę taki skrót dla Was, zrobię, no i z moim takim luźnym tłumaczeniem po prostu omówię te, te wizy wszystkie tak po trochu, żeby dać Wam chociaż jakiekolwiek pojęcie na ten temat. Natomiast y, jeśli chcecie całą rozmowę sobie obejrzeć, to zapraszam na, na Isla Pamilya, na nasz kanał angielski. Y, link Wam tutaj wrzucę w, w tym filmie i pod filmem, także możecie sobie później kliknąć i obejrzeć po angielsku, no jeśli, jeśli macie y, taką ochotę, możecie sobie włączyć napisy i tłumaczenie w YouTubie. Są tutoriale, jak to zrobić. Yy, trzeba kliknąć yy, w ten trybik i najpierw włączyć napisy w ogóle po angielsku, a później trzeba kliknąć jeszcze raz i można wygenerować sobie tłumaczenie na, na, na dowolny język, w tym polski. Także możecie to sobie w ten sposób ogarnąć. Dobra, lecimy, lecimy z omówieniem, z omówieniem tych wiz. A, jeszcze dlaczego może korzystam z agencji, to wam powiem. Jest to droższe, jest to pra- praktycznie kosztuje to dwa razy tyle niż byście zapłacili z, normalnie za wizę. Przedłużanie wizy turystycznej jest proste, no nie potrzebujecie do tego agencji, ale robienie już tych wiz yy, małżeńskich, no to jest już bardziej skomplikowane, trzeba, trzeba latać do Manili albo do Cebu i no dzięki temu, że robię to przez agencję, to tego unikam, tak? Tego unikam, płacę im więcej. Poza tym ja też miałem taką sytuację z tą wizą, że musiałbym wyjechać z Filipin w ogóle, żeby się zresetować i dopiero mógłbym występować o wizę tej tymczasowej rezydencji, a oni po prostu załatwili to w ten sposób, że nie musiałem z Filipin wyjeżdżać, co było mi wtedy bardzo na rękę, no i, i dlatego się zdecydowałem na, na działanie z nimi i jestem bardzo zadowolony, bo no profesjonalnie, profesjonalnie podchodzą do tematu, płaci się, ale no dostaje się coś, coś w zamian. Także podejrzewam, że tą kolejną już wizę moją małżeńską też będę procesował przez nich, bo nie, nie chce mi się po prostu lecieć do Manili. A wiecie, wystarczy jakieś jedno niedopatrzenie papierologiczne, coś się nie będzie zgadzało. No i macie problem, bo będziecie musieli siedzieć w Manili albo będziecie wracać do miejsca, w którym mieszkacie, szukać papierów, wracać do Manili, także ja się nie chcę w to bawić, wolę po prostu niech oni to załatwiają, bo się na tym znają. I ja tylko im muszę dać papiery, które ode mnie wymagają i podpisać jakieś papiery i to jest wszystko, co robię. No i oczywiście zapłacić, na, <laughs> co jest bolesną sprawą. Dobra, yy, więc tak, przechodzimy, przechodzę do, do omówienia wiz teraz. Czyli pierwsza na tapecie będzie wiza dziewięć A, czyli no, popularna wiza turystyczna na Filipiny, którą otrzymuje każdy przylatujący tutaj na trzydzieści dni. Dostajecie na lotnisku pieczątkę do, do paszportu i no i macie wizę na trzydzieści dni. No ale co dalej, tak? Chcecie zostać dłużej i, i jak to, jak to wygląda? A więc tak, no przede wszystkim musicie mieć ważny paszport, żeby o to przedłużenie wystąpić. I to bodajże musi być minimum pół roku ważny. Zresztą jeśli wasz paszport jest ważny mniej niż pół roku, to was nie wypuszczą chyba w ogóle z kraju, z Polski na Filipiny. No ale powiedzmy, no mogło się to pół roku upłynąć, tak? W tym, w momencie tych trzydziestu dni, że byliście trzydzieści dni, no i spadło wam to pół roku, teraz już paszport jest ważny mniej niż pół roku, to, by, to być może wam nie przedłużą. Nie, nie pytałem się o taką sytuację, no ale to są powiedzmy moje domniemania, więc no nie przylatujcie tu z, wiecie, no z, z krótkim terminem ważności paszportu, bo możecie mieć problem, tak? Pierwsze przedłużenie, o które występujecie w emigracyjnym, to, je, to jest dwadzieścia dziewięć dni. No i zostawia się im paszport, płaci się, tak, i dostajecie to przedłużenie. Po tych dwudziestu dziewięciu dniach można wystąpić o dłuższe terminy przedłużenia, jak dwa miesiące i chyba na pół roku można też przedłużyć od razu. I to jest najdłuższy termin, na jaki można przedłużyć wizę turystyczną, czyli po tych, po przedłużeniu tym pierwszym na dwadzieścia dziewięć dni, wydaje mi się, nie jestem na sto procent pewny, ale wydaje mi się, nie dopytałem się o to, że można już przedłuży-, wystąpić o przedłużenie o pół roku. Jeśli nie, to przedłużenie o dwa miesiące i później pół roku, ale to by było chyba bez sensu, bo tak naprawdę wy występujecie o to, o ile chcecie miesięcy sobie później już przedłużyć wizę, jakby z góry, natomiast górnym limitem jest pół roku, czyli nie można przedłużyć o więcej niż, niż pół roku jakby jednorazowo. No i naj, najkorzystniej to finansowo też wychodzi przedłużać po prostu na pół roku, bo, bo tańszą, mniej zapłacicie za wizę, yy, za przedłużenie wizy o pół roku, niż na przykład za trzy przedłużenia o dwa miesiące postępujące po sobie, tak? I w taką zabawę z przedłużaniem wizy można się bawić do trzech lat i po trzech latach trzeba opuścić Filipiny na jeden dzień, wylecieć gdzieś poza obszar Filipin. Z reguły ludzie latają do Hongkongu, nie wiem, gdzieś do Kambodży, Wietnamu. No po prostu szukają jak najtańszego połączenia, tak? Śpią później tam jedną noc w hotelu, czy idą na imprezę <laughs> i wracają, i wracają na, na drugi, na drugi dzień. No tak to, tak to się załatwia. No trochę głupie, ale takie mają przepisy i, no i tego nic z tym nie zrobimy, tak? I to w zasadzie tyle, tyle ode mnie na temat tej wizy turystycznej dziewięć A. Jeśli chcecie więcej szczegółów, obejrzyjcie sobie vloga angielskiego, wygenerujcie napisy polskie i, i tam się, tam się do, dowiecie tego.
Yy, przejdźmy do kolejnej wizy, którą jest moja właśnie wiza, czyli T R V, Temporary Residence Visa, czyli wiza mm, tymczasowego rezydenta. Yy, żeby wystąpić o taką wizę, trzeba być w związku małżeńskim z obywatelem y, Filipin, tak? Y, I mm, pierwsza wiza to jest, bo tak naprawdę wasza żona czy, czy małżonek występuje, jakby opiniuje was do wydania wam, wam tej wizy ma-, małżeńskiej i jest w charakterze takiego sponsora, no tak to tam jest nazwane w papierach. I pierwsza wiza jest na jeden rok i to jest taki okres próbny. Później się ją, później się ją przedłuża, można przedłużać na dwa lata, czyli po roku przedłużacie o kolejne dwa lata i po dwóch latach możecie przedłużać o kolejne dwa lata, o kolejne dwa lata i o kolejne dwa lata. I w przypadku tej wizy nie musicie już w ogóle wylatywać nigdy z Filipin, wystarczy, że za nią płacicie, przedłużacie i to będzie działało. I teraz tak, jakie są wymagania? Przede wszystkim musicie mieć certyfikat ślubu. Jeśli ślub był zawarty poza terytorium Filipin, musi być opatrzony ten certyfikat klauzulą apostille. Czyli tak jak w naszym przypadku ślub zawieraliśmy w Stanach Zjednoczonych, więc certyfikat miałem ze Stanów, od razu z apostille od nich. Wszystko było w języku angielskim, więc też nie musiałem nic później tłumaczyć, jakiejś transkrypcji robić. No bo wiecie, jeśli będziecie mieć polski certyfikat ślubu na przykład, bo się we-, weźmiecie, zawrzecie związek małżeński w Polsce, no to trzeba będzie to przetłumaczyć, tak. Ten certyfikat, no i apostille też musi być później po angielsku. Do tego y, potrzebny będzie certyfikat urodzenia żony lub męża, P S A, czyli to jest ten żółty filipiński certyfikat. Mm. Ważny paszport oczywiście musicie mieć, no i z odpowiednim terminem ważności. Żona musi mieć dokument tożsamości też jakiś, który jest akceptowany przez, przez filipińskie urzędy. W naszym przypadku to był paszport też Maricar, bo akurat ma paszport nie, zrobiony tam dwa lata temu, także, także posłużyła się paszportem. No i tyle. No i później jest wypełnianie wielu papierów, podpisywanie wielu papierów. Yy, robią wam też ten N B I clearance, czyli takie sprawdzenie w biurze, yy, poszukiwanych, yy, filipińskim, czy, czy nie nabroiliście czegoś, także tam na odciski palców się idzie i sprawdzają to. I ja musiałem też Za pierwszym razem, czyli jak robiłem tą wizę, w ogóle musiałem jechać do Cebu, do emigracyjnego w Cebu, złożyć jeszcze odciski <laughs> palców w Cebu i tylko po to pojechałem do Cebu, żeby tam paluchy odbić i w, w, później wróciłem na Siquijor, nie? Także no trochę bez sensu, ale tak, tak było. Natomiast już przy przedłużeniu nie musiałem tych paluchów znowu odbijać, natomiast znowu mi robili N B I clearance, czy coś nie nabroiłem, wiecie, podczas tego roku. Eee, no i tyle. Aha, i co ciekawe, przy przedłużeniu tej wizy znowu będą od Was wymagali y, certyfikat zawarcia małżeństwa wraz z apostille. Lub bez apostille, jeśli, jeśli ślub był na Filipinach. Mimo tego, że już wiecie, jeden dostali. Ja się na przykład na to wkurzyłem, no ale sorry sir i trzeba było papier dostarczyć, więc zamówiłem po prostu kolejny certyfikat, kolejne apostille w Stanach, przysłali mi to na Filipiny i im zaniosłem. Głupie, oczywiście, ale tak chcą i trzeba to zrobić, bo, bo inaczej wam nie przedłużą wizy. Eee, no i to w zasadzie tyle, tak? Eee, kolejna wiza, czyli wiza trzynaście A, pełn-, rezydencka wiza pełną gębą, tak zwana małżeńska. I to jest to, o co już będziemy się mogli starać. No być może już to, już to weszło, że emigracyjny, powiedzmy, w Dumaguete już jest poinformowany i można wizy małżeńskie normalne dostawać. Może to już działa, nie wiem, nie? Ale możecie sobie sprawdzić. W każdym bądź razie konsul, konsul, yy, polski na Filipinach twierdzi, że już wszystko jest dogadane i, i to będzie, będziemy mieć tą możliwość. Yy, w zasadzie wiza, wizę tą trzynaście A małżeńską robi się tak samo jak wizę T R V, T R V, czyli tej tą tymczasowej rezydencji. Są te same wymagania. Yy, różnica jest tylko taka, że wiza trzynaście A jest po pierwsze tańsza, mniej się płaci za jej wyrobienie oraz za późniejsze przedłużenia i, yy, przedłużenia robi się co pięć lat. Czyli nie tak jak ja muszę robić co dwa lata. Oczywiście też macie ten pierwszy rok, gdzie otrzymujecie wizę probation time, czyli taki okres próbny i po tym pierwszym roku występujecie o, występuj, możecie wystąpić o przedłużenie na pięć lat. Po tych pięciu latach możecie przedłużyć o kolejne pięć lat. I też możecie sobie siedzieć na Filipinach, nie trzeba nigdzie już wyjeżdżać, tylko płacić i, i przedłużać. Yy. No i to, to w zasadzie tyle, tak? No bo, bo reszta jest taka sama jak przy poprzedniej wizie. Wiza S R R V, czyli to jest wiza, yy, tak zwana emerycka, tak?
Hmm. Jakie są wymagania? Po pierwsze, żeby, żeby starać się o tą wizę, trzeba mieć ukończone pięćdziesiąt lat. Jeśli nie macie ukończonych pięćdziesięciu lat, nic z tego. Natomiast jeśli macie ukończone pięćdziesiąt lat, macie emeryturę i możecie im potwierdzić ym, jakimiś wyciągami czy tam pismami, że otrzymujecie miesięcznie minimum osiemset, równowartość ośmiuset dolarów emerytury lub jesteście emerytowanym wojskowym czy tam jakimś mundurowym i możecie im potwierdzić, że emerytury macie minimum tysiąc dolarów miesięcznie. To nie wiem, czy to w polskim, no jest to możliwe, ale pewnie dla jakichś bardzo wysokich stopni. To jest bardziej taka, wiecie, to są bardziej rozwiązania dla, dla Amerykanów. Yy, to możecie się starać o taką wizę, przy czym wiąże się to jeszcze z depozytem o wartości dziesięć tysięcy dolarów amerykańskich, który musicie im zdeponować. Yy, no i udowodnić, że macie tą emeryturę, tak? Natomiast jest jeszcze opcja, yy, jeśli nie macie tej emerytury lub wasza emerytura nie spełnia tych kryteriów kwotowych, które podałem, możecie wtedy również się po-, wystąpić o tą wizę, tylko wiąże się to z depozytem dwudziestu tysięcy dolarów amerykańskich. No i, no i w zasadzie tyle. Tam w jakieś detale większe nie będę wchodził. Możecie sobie sprawdzić to jeszcze na, na angielskim kanale, co, co pani powiedziała nam na ten temat. Ten depozyt jest do odbioru. Możecie go odebrać w momencie anulowania tej wizy. Czyli no powiedzmy rozmyśliliście się, tak, po paru latach macie już dość Filipin. There's more fun on the Philippines już dla was nie działa. <laughs> Myślicie, że there is more sucks on the Philippines. Więc występujecie o proces anulacji tej wizy, który trwa około trzech miesięcy i po trzech miesiącach czekacie kolejne trzy miesiące na zwrot depozytu, który zostanie zwrócony na wskazane przez was konto bankowe. No i to, to w zasadzie tyle na temat tej wizy dla emerytów. Coś o wizie dziewięć G, bo jest taka wiza, która się nazywa dziewięć G i to jest wiza dla pracowników korporacji, czyli to jest tak zwana wiza pracownicza czy tam biznesowa. Aby ją otrzymać, trzeba być zatrudnionym w filipińskiej korporacji. I tutaj nie będę wchodził w detale, bo, no bo to korporacja załatwia wam z reguły te wizy, także oni mają swoich prawników i swoje drogi do, do uzyskania tej wizy dla Was, więc jeśli będzie, wydarzy się taka sytuacja w Waszym życiu, że przylecicie na Filipiny do pracy, pracować w jakiejś korporacji, to o wizę się nie musicie martwić, oni to załatwiają.
What about if, if you working for the corporation? It's also this, they get this visa?
No i tyle. A, i ona jeszcze mówiła, że tą wizę dziewięć G jest właśnie wersja biznesowa i niebiznesowa. I ta wersja niekomer- o, niekomercyjna jest dla na przykład misjonarzy albo jakichś ludzi, którzy yy, udzielają się tutaj charytatywnie, tak? Czyli pracują charytatywnie, nie uzyskują z tego tytułu wynagrodzenia prawdopodobnie. Wtedy też mogą wystąpić o wizę taką dziewięć G dla yy, działalności, działań charytatywnych, tak? Ale mówię, tutaj szczegółów nie znam, też nie wchodziliśmy podczas tej naszej rozmowy w szczegóły tej wizy, bo to, to są, wydaje mi się, jakieś takie marginalne y, sytuacje. Y, no jeśli chcecie się coś więcej dowiedzieć, to skontaktujcie się z tą agencją albo skontaktujcie się z emigracyjnym na Filipinach. Przy okazji naszej rozmowy omówiliśmy jeszcze kwestię overstay, czyli pobytu dłuższego niż przewiduje wasza wiza, gdzie po prostu nie mieliście wizy, wiza była niezapłacona. Co się w ten sposób dzieje i jak to wygląda, to kilka, kilka wam takich detali opowiem na ten temat. Według prawa nawet jeden dzień, jeśli zostaniecie dłużej niż przewiduje wasza wiza, to już jest yy, karane i, na, i co ciekawe, na przykład za ten jeden dzień zapłacicie tyle samo, co za cały miesiąc nadprogramowego pobytu bez wizy. Tyle samo was to będzie kosztować. Mm. Jeśli macie ten, ten, ten pobyt przedłużony do pół roku czasu, no to jeszcze powiedzmy wiąże się to tylko z, z, z opłatami, no po prostu trzeba zapłacić za wizę, za przedłużenie, plus zapłacić wszystkie kary.
Um, consider
Natomiast jeśli zostaliście powyżej sześciu miesięcy dłużej niż przewidywała wasza wiza, to trzeba wystąpić do emigracyjnego z tak zwanym Motion of Reconsideration, czyli to jest taka pff, prośba pokorna <laughs> yy, o przedłużenie wizy.
even single for more than six
No i pisze się taki jakby list tłumaczący, dlaczego
stay here in the Philippines, We need to apply
Z czym się wią- wiązało to, że nie mieliście wizy przez ten okres powyżej sześciu miesięcy. No trzeba się po prostu jak najlepiej wytłumaczyć, jak najlepiej to umotywować i musi to być postemplowane u notariusza i później, i później to idzie do emigracyjnego i oni już decydują, co z wami zrobić.
our commissioner of Immigration that you are So there's
I decyzja wygląda na zasadzie tak, no są dwie opcje, że albo dostajecie natychmiastowy nakaz opuszczenia Filipin
signed by the lawyer
yy, i po prostu
our head commissioner.
będziecie musieli pokryć koszty wizy yy, nieopłaconej do tej pory plus wszystkie kary, zanim opuścicie Filipiny, bo jeśli tego nie zrobicie, to was nie wypuszczą. <laughs> Także we te, jeśli nie macie pieniędzy, to będziecie sobie musieli znaleźć kogoś, kto za was zapłaci, nie wiem, jakąś zrzutkę zorganizować, cokolwiek, wystąpić do ambasady po pomoc. Lub oni mogą się przychylić do waszej tam jakiejś prośby i stwierdzą, że okej, no były to jakieś powody tam sensowne i przedłużą wam wizę o ten okres, który nie mieliście wizy, plus z reguły wam dadzą jeszcze kilka miesięcy tam ekstra. Oczywiście trzeba będzie za to zapłacić i zapłacić jeszcze karę też. Natomiast yy, nie wiem, czy to jest taka sama kara jak w przypadku odmowy przedłużenia wizy, tak? Bo też płacicie karę, to tego się nie, nie zapytałem. No ale to już może nie wchodźmy w takie, w takie szczegóły. Ja kiedyś robiłem ten motion of reconsideration, no bo teoretycznie w czasie pandemii powinienem wyjechać z Filipin, a tego nie zrobiłem. Żeby te moje trzy lata, trzy lata wizy turystycznej zresetować, tak? Ja tego nie zrobiłem, zostałem praktycznie rok dłużej, czy tam nawet półtorej roku. No ale że była pandemia, wiecie, pokazałem, że mam rodzinę i tak dalej i dbam o nich i nie było problemu, dali mi przedłużenie wizy, plus jeszcze mi przedłużyli wizę o pół roku ekstra.
From the field immigration, secure or the immigration
Także miałem jeszcze, miałem jeszcze pół roku, pół roku ekstra, no i przez te pół roku właśnie mogłem sobie załatwić tą wizę tymczasowej rezydencji, co też uczyniłem.
clearance you can get uh, desk nearby to you.
Eee, Okej, no myślę, że to jest ym, z grubsza wszystko, co chciałem wam powiedzieć i co omówiliśmy w tym, w tym filmie po angielsku.
Also a background check
Trochę to skróciłem, ale, ale myślę, że zachowałem y, jakby te najważniejsze, najważniejsze rzeczy.
Yeah,
Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie wiz, odnośnie przedłużania, co, jak, jakie papiery, bardzo was proszę, nie piszcie do mnie, nie pytajcie się mnie.
no, I
Ja nie jestem specjalistą od tego, ja po prostu tylko wam powiedziałem to, co wiem, troszkę na, na podstawie własnych doświadczeń też. W opisie filmu ma, daję wam namiary do tego, do tego biura, J R C, do tej agencji. Możecie pytać ich w języku angielskim, oni tam odpisują ładnie i, i wszystko Wam tłumaczą. Także po prostu skontaktujcie się z nimi, bo oni się na tym znają, ja się na tym nie znam. No i tyle. No, mam nadzieję, że ten vlog jakoś tam będzie dla Was pomocny, choć trochę Wam rozświetli, <laughs> rozświetli w głowach, jak wygląda sytuacja z wizami na Filipiny. No być może jakieś opcje Wam też podsunę, podsunę pomysły i tak dalej. Także yy, dzięki wielkie za, za oglądanie. No i co? Dajcie jakiś komentarz, łapkę w górę, bo to mi zawsze też pomaga, wiecie, w, w, w tak zwanym pozycjonowaniu tych filmów. Im więcej łapek i im więcej komentarzy, tym YouTube, mm, algorytm to lepiej postrzega i, i jest szansa, że, że mój film y, obejrzy większe, większe grono y, ludzi niż tylko subskrybenci. Także y, no a co ciekawe, nagrywam to teraz siedząc w hotelu w El Nido. Film nagrałem w lutym, ale, ale te, no, komentarz po polsku nagrywam w El Nido. Także yy, będą za niedługo filmy z Palawanu na kanale. I jak tylko wrócimy, wracamy w przyszłym tygodniu. Materiały się cały czas nagrywają, także będzie co oglądać, będzie co oglądać. Teraz troszkę posłuchy było, bo po prostu nie mam jak edytować filmów, nie mam jak ich uploadować. Yy, no jest ciężko, nie? Tak w podróży jest naprawdę ciężko, tym bardziej, no, że lądujemy w różnych miejscach, bo to nie jest tak, że tylko sobie polecieliśmy do El Nido i siedzimy tam dwa tygodnie, tylko się po prostu przemieszczamy my cały czas. Zresztą nie chciałbym w El Nido dwa tygodnie siedzieć, absolutnie, nie? Myślę, że trzy dni to jest y, maks, y, który mógłbym spędzić w El Nido i jego okolicach, bo y, no nie jest to fajne miejsce według mnie. Ale o tym opowiem Wam we vlogu na temat El Nido, także <laughs> jesteśmy w kontakcie i, i do zobaczenia, do usłyszenia.
Some questions, you, you don't know anything.